Końca tematu nie widać, dlatego trzeba ratować się. Powiatowy Urząd Pracy podpowiada raz jeszcze: tarcza antykryzysowa COVID dziewiętnaście to forma wsparcia dla przedsiębiorców dostępna od kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Nabór wniosków przewidziany jest aż do dziesiątego czerwca.
Najpopularniejsze z nich to dofinansowanie części kosztów prowadzenia działalności gospodarczej dla przedsiębiorców samozatrudnionych, dofinansowanie części kosztów wynagrodzeń pracowników oraz należnych od nich składek na ubezpieczenie społeczne. To dofinansowanie jest skierowane dla mikroprzedsiębiorców, małych i średnich przedsiębiorców oraz nisko oprocentowana pożyczka z Funduszu Pracy.
Rok dwa tysiące dwudziesty na tle wcześniejszych lat i tak wypadł blado, stąd nowa propozycja wsparcia. W grudniu weszła w życie tak zwana tarcza branżowa, a wraz z nią dotacja jednorazowa.
O dotację w kwocie do pięciu tysięcy na pokrycie bieżących kosztów prowadzenia działalności gospodarczej mogą ubiegać się mikroprzedsiębiorcy i mali przedsiębiorcy posiadający przeważający kod według Polskiej Klasyfikacji Działalności oznaczony na dzień trzydziestego września.
Tu już trzeba dobrze wczytać się w wytyczne. Nie każdy przedsiębiorca dostanie zastrzyk gotówki.
Przedsiębiorcy muszą uzyskać przychód z tej działalności w rozumieniu przepisów podatkowych w październiku albo w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku niższy co najmniej o czterdzieści procent w porównaniu analogicznie do roku dwa tysiące dziewiętnastego. Przedsiębiorca wnioskujący nie mógł mieć działalności zawieszonej na dzień trzydziestego września oraz na dzień składania wniosku. O dotacje również mogą ubiegać się mikroprzedsiębiorcy, którzy nie zatrudniają i nigdy nie zatrudniali pracowników.
Wnioski należy składać w formie elektronicznej za pośrednictwem strony w w w kropka praca kropka gov kropka p l lub szukać podpowiedzi za pomocą infolinii pięćset siedemdziesiąt dwa siedemset osiemdziesiąt sześć sto trzydzieści dziewięć. Nabór trwa do końca stycznia.